Dzień dobry. Dzisiaj wykorzystamy kapustę, którą ukisiliśmy parę tygodni temu. Zrobimy z niej takie bardzo proste danie, czyli kapustka, kapustka po prostu na ciepło. Jak to się robi, to zaraz Wam powiem, a tak naprawdę przepis jest babci. Babcia zawsze robi taką kapustkę pyszną dla swoich wnuczków. I kapustka, jak to one mówią, jest najlepsza na świecie. Czyli tak, kapustę kroimy, oczywiście tak, znów mam tępy nóż, ale tak naprawdę dzisiaj podział mi się gdzieś statyw i nie mam statywu, więc trzymam kamerę w jednym ręku, natomiast w drugim, drugą cokolwiek robię. Kapusta już pokrojona, wylądowała w garnku. Tak naprawdę możecie dodać, dodać możecie oczywiście mięso. Jeśli macie jakiś wegetarian w domu, no to oczywiście tego mięsa nie dodajecie. I przyprawy. Przyprawy ziele angielskie, liść laurowy, pieprz czarny, czyli takie standardowe. Gotujecie tą kapustę. W międzyczasie obieracie cebulę i tą cebulę smażycie. Fajnie, gdyby, gdybyście smażyli na, na smalcu albo na skwarkach. Na skwarkach najlepiej. Ja akurat tutaj za chwilę będzie to widać, jak ja, że ja robię akurat to na skwarkach. Tej cebuli może być tak naprawdę jak najwięcej. Tutaj nie ma takiego, nie trzymamy się ścisłego jakiegoś przepisu. Jeśli uda nam się ukryć tej cebuli jak najwięcej, no to robimy jak najwięcej. Oczywiście w, w miarach rozsądku, w miarę rozsądku. Czyli kap, kap, cebula nam się troszeczkę przesmaży i wrzucamy tą cebulę do garnka i wykorzystujemy tą samą cebulę, przepraszam, tą samą patelnię do tego, żeby usmażyć, podsmażyć delikatnie czosnek. Cebuli jest tutaj akurat bardzo, bardzo fajnie, bo dosyć dużo. Cebula zniknie w kapuście. No i mamy czosnek. Czosnek delikatnie podsmażamy i ląduje oczywiście w kapuście. W międzyczasie moczymy grzybki i one za chwilę również, grzyby suszone, i one również za chwilę wylądują w kapuście. Jeśli macie jakieś mięso, które gotuje się z kapustą, no to oczywiście to mięso musicie wyjąć, żeby Wam się nie rozgotowało.
Zależy, w zależności jak kto lubi, to mięso może znów wrócić do podsmażone, na przykład wrócić do kapusty, bądź po prostu wyjmujecie i zostawiacie. I tak to wygląda właśnie kapustka na ziemniaczkach. Dzieci to uwielbiają. I co najważniejsze, ta kapusta, tak również możemy ją wrzucić do słoików, zakręcić i jeśli chcecie pasteryzować, to możecie pasteryzować, jeśli nie, no to po prostu zostawiacie. Jak wkładacie gorącą kapustę, no to nie musicie pasteryzować. I to jest takie danie na szybki obiad. Oczywiście, jeśli dodajecie grzyby, to musicie być pewni, że te grzyby są jadalne. Zapraszam do zrobienia tego przepisu, ponieważ jest, ta kapustka jest świetna. No nie mogę powiedzieć, że to jest bigos, ale jest super i, i naprawdę wszyscy domownicy są zawsze zachwyceni. Także zapraszam do wykorzystania przepisu. No i powodzenia i życzę smacznego. Dziękuję.